Witam. Dość tak w uproszczony sposób. Folia paroizolacyjna z warstwą aluminium i teraz płytowanie tego. Płytowanie, aby wykorzystać jakby tą podobno zdolność odbijania, umownie powiem, ciepła od folii. Producenci zalecają wykonanie przerwy, zachowanie pustki pomiędzy tym ekranem a zabudową, a powierzchnią płyt. W jaki sposób najprościej coś takiego wykonać? Czyli jest warstwa wełny, konstrukcja, jest folia. I trzeba odsunąć tą płytę gipsowo-kartonową od tej folii. Najprostszym rozwiązaniem jest ucięcie z długości płyty czy z szerokości płyty pasków płyty gipsowo-kartonowej, które odpowiadają szerokości profila. To można ciąć, mówię, z długości płyty bądź z szerokości, jak komu wygodnie. I przykręcamy takie pasy płyty gipsowo-kartonowej do profili, tak jak pierwszą warstwę płyt przy płytowaniu dwuwarstwowym, czyli co około powiedzmy 40 cm wkręt i w ten sposób jest wykonywany ruszt wstępny pod płyty, pod <coughs> przepraszam, zasadnicze płytowanie. W ten sposób się przykręca. Jeżeli chcemy pustkę, przerwę 12 mm, można użyć płyty o grubości 12 mm. Jeżeli 15 mm, to można użyć płyty o grubości 15 mm. Można użyć płyty o grubości 20 mm, ewentualnie łączyć różne grubości płyt, na przykład szóstki z dziewiątką, szóstki z dwunastką, dwunastki z dziewiątką, no jak komu wolnie, dowolnie, jak w zależności jak tam komu pasuje, jaką chce tą szczelinę tutaj uzyskać. Folię trzeba niestety bardzo starannie przykleić, żeby nie opadała ta folia, tak aby tą pustkę zachowywać. O tyle to jest dobre, że można to kręcić praktycznie niemalże na bieżąco, czyli rozkładając folię, naciągając ją odpowiednio, przykręcać te pasy płyty gipsowo-kartonowej. I później do tego już normalna zasadnicza płyta w pełnym formacie i używamy wtedy wkrętów o długości 35 mm najmniej, jeżeli to jest jedna płyta taka standardowa 12 mm i kolejna pełna już płyta, pełne poszycie jest płyty 12 mm, wkręty o długości 35 mm. Jeżeli inaczej, no to trzeba odpowiednio dobierać tak długość wkrętów, aby ta wkręcona w profil długość nie była krótsza jak 10 mm. I to jest taki najprostszy sposób Rzadko wykonuję tego typu historie, więc ograniczyłem się do tego typu właśnie prezentacji jak ta. Nie polecam używania tutaj pasów płyty OSB czy innych historii z tego względu, że bardzo może dojść łatwo do przekręcenia profila. Wkręt może uszkodzić tak naprawdę blachę, bo niestety nie oszukujmy się, nie wszyscy wykonują konstrukcję ruszty z profili o grubości 0,6 mm, czy tak jak tutaj ryflowanych, profili ryflowanych, które są zdecydowanie mocniejsze od tych profili 0,5 i mniejszych, popularnie zwanych takimi marketowymi. Jeżeli macie jakieś inne pytania jeszcze, to śmiało w komentarzach. Do zobaczenia.